Siemanko widzowie, to ja, Miss Ania, widzowie, co dzisiaj będziemy robić? Już oczywiście mówię. Dzisiaj sobie otworzymy polibaczek, a tym polibaczkiem, który sobie otworzymy i jest nim widzowie. Tadam, widzowie, to jest widzowie ten polibaczek. Od razu już <laughs> naszykowałam sobie zestaw, jak zawsze, do tego widzowie. Jest to polibaczek Lego City o numerze trzy zero sześć sześć cztery. Widzowie, tak oczywiście to jest ten polibaczek o takim numerze. Z fajną nawet końcówką. I to jest Police Off-Road Buggy Car. Jakiś widzowie są oczywiście w angielskiej formie, no tak się nazywa. No oczywiście po prostu pan policjant w jakiejś formie. Na wypadek widzowie, oczywiście widzowie po polskiej wersji też oczywiście yy, sprawdzę na szybko. I to jest widzowie policyjny łazik terenowy. Tak widzowie się nazywa widzowie po polsku. No to spoko, taki, no widać, że to jest taki, no nie taki zwyczajny, wiecie, policyjny bus, tylko taki inny. No to, no to wiadomo, że to był jakiś policyjny po prostu samochód, ale to jest po prostu jakiś, to jest łazik tren, te, terenowy. No dobra widzowie, ja już tu naszykowałam sobie nawet dodatkową rzeczki, to już sobie otworzymy go i złożymy. I widzowie, skąd ten polibaczek widzowie? Mm, jak pamiętacie widzę ze shortów, bo kiedyś wam pokazałam spoko promocję widzowie na polibagi Lego Dino. I trzeba było kupić dwa widzowie, żeby mieć po dziesięć złotych za jeden polibag. No i jeden polibag, jak pamiętacie, to wzięłam widzowie z Lego Ninjago i to był widzowie ten samochód Zejna, taka mini wersja Smocza Moc, coś takiego. No wiecie, o który chodzi, taki mini. No i mówię, no trzeba jakiś drugi widzowie wziąć. I mówię, tam były same widzowie już powtórki widzowie. Bo tam były same widzowie powtórki, tam nic nie było, wiecie, jakiś... Yy, o, przypomniałam, jak się nazywał ten polibag. To była Smocza Moc Zejna, po prostu pojazd, coś takiego z... Taki to był polibaczek, tak się nazywał. A, i nie dokończyłam. I nic widzowie tam nie było, same prawie powtórki. To, co już widzowie wzięłam sobie, wiecie, no to wszystko było. I mówię, no nic nie było z, yy, widzowie, z, był z Lego Friends, ale był w netto za pięć, widzowie, to mówię, nic takiego nie było. No i mówię, no dobra, no to wezmę widzowie ten policyjny, widzowie. Nawet widzowie, no jak coś, no to mi się nawet przyda na elementy czy coś takiego, widzowie.
No ale wiecie, no wzięłam po prostu, bo widzowie tu będziemy mieli jakąś chyba K, jakiś taki chyba ciekawy stąd element, bym powiedziała. Ale to zaraz oczywiście przy, zobaczymy. Tyle, jak widzicie, jest elementów. Powiem wam, że nawet sporo tu jest. No oczywiście, no jak każdy samochód, zobaczymy, czy coś zostanie. No i tutaj mamy oczywiście naszą instrukcję, no oczywiście taką papierową. No to oczywiście wiadomo, o co chodzi. Jak wiecie, papierowa instrukcja. I znacie mnie, widzowie, nie od dziś. Oczywiście ja, widzowie, to idę na szybko, widzowie, składać. Widzowie, jak oczywiście złożę, to oczywiście do was oczywiście wrócę. Ale widzowie, zrobimy tak, że ja przed was po prostu złożę minifigurkę, żeby nie było, widzowie. Zrobimy tak, że przy was oczywiście złożę minifigurkę i widzowie na chwilę, wiecie, pójdę, widzowie, złożę na szybko, widzowie, wozik i po prostu do was powrócę. Ale widzowie, przy was już złożę tego policjanta. Nie będę wam, wiecie, go pokazywała, tylko widzowie yy, po prostu go złożę i po prostu pójdę składać dalej oczywiście resztę oczywiście naszego polibagu. Dobra. Jak widzicie, już ten poli-, policjant, jak widzicie, jest gotowy. No bo szybko to zajęło oczywiście. No dobra, widzowie, ja idę dalej składać, widzowie. Jak mówiłam, oczywiście złożyłam dla was figurkę. Yy, no to widzowie idę dalej, bo widzowie, no to wiecie, bo tak ten, to ten, to widzowie będzie szybciej, widzowie, jak widzowie złożę to osobno, widzowie, jak to widzowie, no wiecie, o co chodzi. Bo tak to szybciej będzie, jak widzowie pójdę na spokojnie to sobie złożyć. Przypuszczam, że z dwie minuty mi to zajdzie, no bo to nie jest jakiś duży samochód, no to ten. No dobra, to ja widzowie idę składać, widzowie, jak widzowie złożę, to za momencik do was wracam. No to widzowie idę oczywiście składać. No oczywiście idę składać, chciałam powiedzieć. Jestem, widzowie, z powrotem. Jak widzicie, ten łazik, widzowie, po, yy, policyjny łazik, widzowie, terenowy jest, jak widzicie, złożony. Yy, szybko to było. Jak widzicie, został tylko jeden element dodatkowy i to został, widzowie, do kasku, widzowie, tego naszego policjanta oczywiście. Hmm. Nie wiem, w sumie ten, ale nie wiem, może jak się zgubić, coś takiego, no ale dali to dali, widzowie. No i tak, yy, figurkę to wam już pokazuję. Jak widzicie, tak się wygląda ten nasz poli-, policjant, oczywiście w terenowej jakby wersji. Fajna ta koszulka. No kask taki zwyczajny. Nie ma oczywiście, widzowie, drugiej oczywiście twarzy. No nie ma, widzowie, nie wiem dlaczego, no bo w sumie ma kask, mogli dać mu jakąś drugą twarz, no ale nie wiem. No ale tak jest jak jest, oczywiście, no taki zwykły po prostu policjant w takiej spoko, wiecie, wersji.
No to jest, jest ok taki. No i dodatkowo dostajemy, oczywiście, było na tym polybagu jakby tutaj takie, jakby tak lata oczywiście. I dostajemy tu spoko element, widzowie, bo dostajemy tu, widzowie, taką fajną płytkę bym wzięła. Dostajemy tu po prostu taką płytkę jakby poszukiwane po prostu, widzowie, listem gończym, coś takiego, jak widzicie, taki przestępca. Jak widzicie, na takiej fajnej podstawce. Tam nie ma takiej pokazanej tej, wiecie, tym, tym polybagu, tylko po prostu, że ona lata. Bo jakby chyba ten poli-, policjant idzie poszukiwać tego chyba z-, złoczyńcę, tego poszukiwanego. Jakiś o numerze sz-, y, sześćset cztery, y, kreska szesnaście. No i tu są zamazane, ale przypuszczam, że tu po prostu pisało, jak on się nazywa i tak dalej. Bo ładnie, po prostu poszukiwany po prostu. To spoko, widzowie, no fajny taki element, na pewno mi się, widzowie, do kolekcji, widzowie, przyda taki elemencik. To spoko. No i widzowie, tak, skupmy się na tym łaziku, który dostajemy. Powiem wam, że jako na budowlę, na taki łazik, no widzowie, wygląda spoko, okej. Nie jest najgorszy. No jak widzicie, mamy te radary. Jak widzicie, tutaj mamy tą, tą. W sumie szczerze mogli tu dać jakąś taką jedną może naklejkę tu z tyłu, że no nie wiem, tutaj policja, czy jakieś takie znaki, coś takiego, żeby no było wiadomo, że... Bo szczerze mówiąc, widzowie, tak no z daleka, y, widzowie, no jak nie te światła, to szczerze bym powiedziała, że to w ogóle nie jest, widzowie, policyjny ten wóz. Szczerze mówiąc, no może on coś przypomina poli-, taki ten policyjny łazik terenowy, ale no szczerze tak średnio do niego po-, wiecie. Tu powinno być, nie wiem, wdrukowane, że tu odznak policyjny, coś takiego, no albo też po prostu policjant pod przykrywką jeszcze może tak być i dlatego nie może mieć takich po prostu szczególnych znaków policyjnych, może o to też chodzi. Oczywiście tu możemy sobie, jak widzicie, poruszać tym, możemy sobie tak zrobić i tak. No i oczywiście jak każdy, widzowie, oczywiście samochód, no to oczywiście jeździ. No i tu ma kierownicę, no wiadomo, jak każdy po, oczywiście samochód. Oczywiście wsadzę naszego tutaj mm, kolegę oczywiście do środka, niech sobie już w tym samochodzie siedzi. Jak na wóz, widzowie, no spoko, widzowie, no jest okej, tak? No brakuje tu jakichś takich dla mnie, wiecie o co chodzi, takich trochę elementów, no nie wiem. No albo jak myślę, że to po prostu jest jakiś taki policjant pod przykrywką jeszcze, ale jak nie jest pod, przy-, pod przykrywką, no to szczerze mówiąc, no to źle taki średnio jest odznakowany oczywiście ten samochód. No jedynie, który jest oznakowany, no to ten nasz policjant, powiedzmy.
No jedynie to może, no można powiedzieć, że to jest wóz policyjny, no bo ma tutaj, jak widzicie, te światełka, że no to jakby, jakby mrygały, no to wiadomo, że to jest policyjny, ale może być to samochód pod przykrywką. Tak może być. Jak widzowie oceniam ten samochód, jest, jest w porządku, widzowie, nie jest najgorszy, figurka też spoko, no i najbardziej mi się, widzowie, z tego podoba, widzowie, ten element, yy, ten plakat, oczywiście listem gończym jakiegoś złoczyńcy, bo jest spoko i się przyda na przykład do czegoś. No dobra, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten, yy, ten łazik, ten policyjny i figurka, i oczywiście to wszystko. Ja się oczywiście z wami żegnam, sądzę, wam się odcinek podobał, widzowie. Do zobaczenia w kolejnym materiale, dajcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję, a ja, widzowie, żegnam się i do zobaczenia w kolejnym materiale. No to siema!